LEGO Bricks and More pięć dziewięć trzy dwa. Mój pierwszy zestaw. Przeznaczony dla osób od czwartego roku życia. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę, śmigło, dwa okna, drzwi, płytkę konstrukcyjną, na której możesz budować, o wymiarach dziewiętnaście centymetrów długość, dwanaście i pół centymetra szerokość, proste instrukcje budowania, z którymi można zbudować między innymi dom, samochód, helikopter, drzewo, kotka. Zacznij budowanie z Twoim pierwszym zestawem. Wybudujesz tu wszystko to, co sobie wymyślisz. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem może być Twoja wyobraźnia. Zostań mechanikiem i sprawdź, czy helikopter jest sprawny i czy będziesz mógł nim odbyć podniebną przygodę. A może chcesz się przejechać autem? Wybierz się na wycieczkę, a kiedy nadejdzie wieczór, to wróć do domu, bo tam czeka na ciebie kotek. Wszystkie elementy umieszczone są w wygodnym pudełku wielokrotnego użytku, dzięki czemu masz pewność, że nie zgubisz swoich klocków za szybko. Zestaw składa się z dwustu trzydziestu jeden elementów.